Prokurator. Warszawski prokurator miał kilka słabości. Bądźmy obiektywni, kto ich nie ma? Przystojny, pełen humoru i energii, miał wielu przyjaciół. Lubił spotkania z kolegami, z którymi przy brydżu spędzał całe noce, zwykle przy alkoholu i czasem w towarzystwie miłych pań. Piękne kobiety umiały oderwać jego myśli od obowiązków, które, jak to jest w tym zawodzie, były nad wyraz stresujące. Przez blisko 10 lat pełnił funkcję pierwszego prokuratora nadzorującego przestępstwa kryminalne. Podczas służby niemal nie było dnia bez ciężkich przestępstw, zmasakrowanych ciał i innych nieszczęść. Stolica jak magnes przyciąga wszystkich, nie tylko tych dobrych. Nie ma co się dziwić, że w dni wolne, bo takie czasem miewał, szukał odprężenia i rozrywki w gronie osób, które lubił. Na przeszkodzie temu stała, jak zawsze, jego własna żona. Nie mogła znieść jego wieczornych eskapad. Sama niepracująca domatorka spędzała czas na zakupach, gotowaniu, przed telewizorem i z książką w ręku. Bary, restauracje i kawiarnie były miejscami, które odwiedzała niechętnie. Czasem komplikując mężowi jego plany, proponowała, by poszli do teatru, kina lub na koncert. Prokurator znał jej zwyczaje i wrogi stosunek do towarzystwa, z którym zwykł się spotykać. Jednak wiedział, że życie bez rozrywki i kontaktu z przyjaciółmi nie ma sensu. Żona przez bardzo krytyczny stosunek do ludzi i świata stwarzała w domu ciężką atmosferę. Co mam zrobić, by nie ominęły mnie karty z przyjaciółmi, fajne spotkania przy piwku i wódeczce, rozważał prokurator. Składanie żonie propozycji wspólnego wyjścia na miasto nie rokowało dobrej rozrywki. Kiedy zostawał w domu, znajomi mieli do niego żal z powodu zmarnowanego wieczoru. Zresztą po co było jej cokolwiek proponować, gdy potrafiła jednym słowem zabić nawet najwspanialszą atmosferę? Sama oficjalna i zasadnicza, za brak takowych cech nieustannie go strofowała. Jego nagłych wyjść z domu nienawidziła, tolerowała je z trudem.
Prokurator wziął się więc na sposób. Opracował bezbłędną metodę, by móc wieczorem bezkarnie wyjść, a przy tym nie dać żonie szansy na jakikolwiek sprzeciw, unikając zarazem podejrzeń. Planując popołudniową bibkę, już dzień wcześniej sprawdzał, który spośród policjantów pełni dyżur w następny wieczór. Znał ich wszystkich. Z zaprzyjaźnionymi policjantami dyżurującymi następnego dnia w radiowozie w rejonie miejsca zamieszkania prokuratora umawiał się w sposób, który właściwie był poleceniem służbowym. Mówił: zadzwonisz do mnie do domu o godzinie 18. Tu masz numer domowego telefonu. Ja nie będę odbierać. Słuchawkę podniesie żona. Pamiętaj, że dzwonisz służbowo, w bardzo ważnej sprawie. Tak jej powiedz. A jeśli będzie się ociągać z oddaniem mi słuchawki, możesz dodać, że wprawdzie procedura nie pozwala informować o przestępstwie, ale masz rozkaz zabrać mnie natychmiast, gdyż popełniono zabójstwo na Pradze i z rozkazu komendanta nikt poza mną, znaczy panem prokuratorem, nie może poprowadzić oględzin i rozpocząć śledztwa. Zrozumiałeś? Aha, masz o 18:00 stać już pod moim domem i czekać na mnie. Tak jest, panie prokuratorze, odpowiadali zwykle policjanci, zapewniając, że zadzwonią z wiadomością o przestępstwie, a radiowóz czekać będzie pod domem pana prokuratora. Następnego dnia bohater tej historii, będąc już w domu po godzinie 17, przebierał się w sportowy dres i siadał wygodnie z gazetką w fotelu, rzucając do żony mimochodem. Wiesz, jak to dobrze wreszcie odpocząć. No, dzień był parszywy. Zrób herbatkę, proszę. O, nie ma to jak w domu. I tak, popijając herbatę i czytając gazetę, czekał cierpliwie na umówiony telefon. Kiedy zdarzało się, że mijała 18, a telefon wciąż milczał, wkurzał się i irytował, że na nikim już nie można polegać. System jednak prawie nigdy nie zawodził. Doczekawszy się dzwonka telefonu, prokurator mówił do żony: odbierz, kochanie, sprawdź, kto nam zakłóca spokój. Żona z nieukrywaną niechęcią podnosiła słuchawkę, by po „słucham, kto mówi?” usłyszeć następujące słowa. Tu sierżant. Dalej padało nazwisko. Proszę pilnie do telefonu pana prokuratora.
Jest zajęty, odpowiadała, dodając. A o co chodzi? Komendant pilnie wzywa pana prokuratora na miejsce zbrodni, informował sierżant. Chwileczkę, mówiła żona i z wściekłością oddawała słuchawkę mężowi. Ten na to wyraźnie poddenerwowany stwierdzał, że też nie dają mi spokoju nawet w domu. I rzucał. Słucham, do słuchawki. Po chwili rozmowy z policjantem wyjaśniał żonie, że musi jechać na miejsce okrutnego przestępstwa. Z wyraźną niechęcią powoli przebierał się i wychodził ze smutną miną, wzbudzając jej współczucie. A za chwilę na dole, pod domem, ochrzaniał sierżanta za spóźnienie. Kazał się zawieźć na miejsce spotkania ustalone z przyjaciółmi. Metoda prokuratora działała bez zarzutu. Wyjeżdżał do zbrodni, pożarów, ofiar napadów i wojen gangów, nie zawodząc czekających na niego przyjaciół. Zdarzało się czasem, że musiał wybrnąć z opresji, gdy żona następnego dnia stwierdzała: a wiesz, w gazetach nic o tej zbrodni nie było. O, no moja droga, no nie dziw się, wyjaśniał żonie prokurator. Utajniliśmy wszystko dla dobra śledztwa. Pewnego razu, gdy przypadkiem znaleźli się w okolicy wielkiego pożaru, do którego prokurator był wzywany przed miesiącem, żona stwierdziła: nic tu nie widzę, jakby wcale nie było żadnego pożaru. Ależ, kochanie, no był, ale nie tak wielki, jak początkowo myśleliśmy. Palił się lasy za tymi domami, stąd tego miejsca nie widać. Aha, powiedziała żona i miała jeszcze spytać o okoliczności tego pożaru, ale zrezygnowała. Jej myśli już zaprzątnęła lista ważnych zakupów. Auto wjeżdżało na parking przy markecie.